Pielgrzym to tytuł kolejnej, piątej pieśni z pierwszego śpiewnika domowego Stanisława Moniuszki. Napisany, podobnie jak dwie pierwsze, dwie poprzednie, do słów Juliana Korsaka. Ta pieśń jest już nieco wolniejsza, w tempie cztery czwarte, moderato, i zaczyna się słowami: pielgrzym idący w zimny kraj północy, gdzie wokół wodząc oczyma smutnemi, prócz gwiazd na niebie, złotych kwiatów nocy, nie ma nadziei spotkać kwiat na ziemi. Pielgrzym idzie w kraj północy. Oczywiście rytm, przepraszam, elementy mm, y, północne, skandynawskie były popularne w epoce romantyzmu. Y, tutaj jednak nie ma jakiegoś wyraźnego wskazania, jaki to kraj by miał być. Czy to jest y, jakiś z krajów skandynawskich. Mnie osobiście, ale to jest bardzo, bardzo taka subiektywna opinia, y, początek tego wiersza kojarzy się z Tannhäuserem, który wraca, nie dostawszy odpuszczenia grzechów przez papieża, wraca na zamek Wartburg. No i wszystko, jak wiemy, kończy się tragicznie. No ale wiadomo oczywiście, że opera Tannhäuser Wagnera powstała nieco później. Także to tylko takie, takie luźne dygresje. Jeżeli chodzi o samą pieśń, to to jest bardzo ciekawa pieśń w rytmie umiarkowanym i też warto zwrócić na partię fortepianu, gdzie właściwie akompaniament jest jakby taki troszkę podobny do kroków tego pielgrzyma. Zresztą to jest częste w pieśniach Moniuszki, też tak było w poprzednich pieśniach Barcaroli, też czuło się to kołysanie gondoli.
No i ten szczebiot dziewczyny w pieśni Kochaj, kochać, kochać, spiesz dziewczyno. To wszystko Moniuszko w doskonały sposób przekazuje nie tylko w warstwie melodii, w warstwie wokalnej, ale i w partii fortepianu. Ten fortepian ma tam bardzo dużo do powiedzenia. Zresztą yy, posłuchajmy tutaj. Tutaj jest wykonanie nawet yy, Andrzeja Hiolskiego. Tak, tak się zaczyna.
Pielgrzym idący w zimny kraj północy, gdzie wokół chodząc oczyma smutnymi, prócz gwiazd na niebie złotych kwiatów nocy, nie ma nadziei spotkać kwiat na ziemi, nie ma nadziei spotkać kwiat na ziemi.
Tak, yy, nie wiemy, jaki to pielgrzym, dokąd idzie, na jaką pielgrzymkę. A może ta pielgrzymka to po prostu określenie ludzkiego życia. Ludzkie życie jest pielgrzymką, która dokądś wiedzie, ale nie wiemy dokąd i czasami po drodze człowieka spotykają niespodziewane przygody. Tak, pieśń Pielgrzym też jest piękną pieśnią romantyczną i też warto o niej pamiętać. Podobnych pieśni z elementem pielgrzymki jeszcze możemy parę u Moniuszki też znaleźć później. W każdym razie to kolejna pieśń do słów Korsaka. No a następne pieśni do słów Korsaka to już będą nieco później. Teraz następna pieśń do słów Aleksandra Chodźki.